Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy filmik to będzie taki trochę update tego, jak nasze życie wygląda po już ponad miesiącu w izolacji, kwarantannie, <laughs> siedzeniu w domu, jak zwał, tak zwał. Opowiem Wam trochę, co się zmieniło, na co zwracamy uwagę, szczególnie w związku z tym, że jestem w ósmym miesiącu ciąży, no i jak to generalnie tutaj wygląda w okolicach Seattle. Także niecały miesiąc temu Seattle to było takie trochę epicentrum amerykańskie koronawirusa, dlatego że tutaj wszystko się tak naprawdę zaczęło. My mieliśmy najwięcej przypadków na samym początku, w tej chwili już jesteśmy bardzo daleko od czołówki, na całe szczęście. Mam nadzieję, że tak zostanie. I wydaje mi się, że po części jest to trochę skutek tego, że u nas po prostu to uderzyło bardzo mocno, bardzo intensywnie i wszyscy się wystraszyli i przez to te wszystkie restrykcje, które zostały wprowadzone, to są dość mocno przestrzegane. No niestety, i podlinkuję Wam na górze tutaj filmik o tym, jak to wyglądało na początku, trafiło u nas na bardzo słaby grunt, dlatego że pierwsze przypadki były w takim centrum czy domu starości. No i tam niestety wszyscy ludzie są starsi oczywiście, którzy mieszkają, no i dlatego bardzo dużo było śmierci na samym początku, bardzo dużo mm, osób się zaraziło, bardzo dużo osób miało ciężkie objawy. Dlatego wyglądało to naprawdę bardzo nieciekawie. Teraz jest już znacznie lepiej. To, na co my zwracamy szczególnie uwagę, to jest to, co się dzieje w naszym takim najbliższym otoczeniu. W naszym county, czyli takim powiecie, nazwijmy to po angielsku, ilość przypadków jeszcze tydzień temu to było chyba około tam dwieście dziennie. W tej chwili to już spadło tak do pięćdziesięciu sześćdziesięciu, także sytuacja no, z takiego statystycznego punktu widzenia wygląda rzeczywiście lepiej. Dla mnie to absolutnie nie znaczy, że wracam do swojego normalnego życia, w ogóle wychodzę i niczego się nie boję, wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że inni ludzie też tak nie pomyślą i że dalej wszyscy jednak będą zachowywali te wszystkie odległości i inne środki ostrożności, które w tej chwili zachowujemy. W biurze nie byłam już bardzo dawno, pracujemy cały czas z domu, już jakieś dobre półtora miesiąca. Mi osobiście to nie przeszkadza, dlatego że ja lubię pracować z domu. Na szczęście obydwoje możemy pracować z domu, dlatego to jest super. I coś, co bardzo doceniam w naszych pracodawcach, to jest to, że nie ma z tym żadnego problemu. To była decyzja podjęta bardzo szybko, od razu jakby wszyscy zostali skierowani do domu i ja uważam, że to jest bardzo ważne, bo jednak chodzenie do pracy codzienne, spotykanie się z taką ilością ludzi, z jaką normalną się, z jaką normalnie się spotykamy w pracy, no to myślę, że na pewno ta krzywa nie wyglądałaby tak dobrze u nas. Dlatego kudos dla wszystkich pracodawców tutaj w okolicy, a są to duzi pracodawcy, którzy bardzo szybko y, zrozumieli jakby powagę sytuacji i pracownicy nie mieli żadnych problemów z tym, żeby pracować z domu. Y, jeśli chodzi o szkoły, y, to decyzja u nas tutaj w okolicy została podjęta, że wszystkie szkoły są zamknięte do końca roku. Jeśli chodzi o takie codzienne restrykcje, no to mm, wszystkie place zabaw, parki są pozamykane. Wygląda to w ten sposób mniej więcej.
Oprócz tego wszystkie state parki, parki narodowe, czyli te takie jakby naturalne, oficjalne, stanowe miejsca są też pozamykane. Niestety nie można tam wjechać. Nie ma natomiast takich restrykcji, że na przykład, nie wiem, nie można wychodzić na spacer albo do lasu. Jest powiedziane, że powinniśmy siedzieć w domu i wychodzić na dwór tylko po zakupy, do apteki, do pracy, tylko jakby w takich esencjonalnych sprawach, ale jest też powiedziane, że można wyprowadzać psa i można wychodzić na spacer. Także nie jest tak, że wychodzenie na spacer wiąże z jakimś tam mandatem albo ryzykiem mandatu. Ludzie zachowują odległość. Ja za każdym razem jak chodzę na spacer, to po prostu jak widzę, że ktoś idzie w moją stronę albo gdzieś tam za mną biegnie, to po prostu przechodzę na drugą stronę. Ja osobiście jak wychodzę na spacer, to na dworze maseczki nie noszę, bo zachowuję tę odległość i nie jest to potrzebne. Do sklepu sama osobiście nie chodzę prawie w ogóle, dlatego że jestem w ciąży i po prostu nie chcę się narażać. Mój mąż chodzi. Mamy taki cały protokół w ogóle chodzenia do sklepu. Chodzimy do sklepu w maseczce, w okularach ochronnych. Nosimy rękawiczki jednorazowe, które zakładamy tuż przed wejściem do sklepu. Wszystkie zakupy robimy w rękawiczkach i potem od środka, uważając, żeby nie dotknąć wierzchu, je ściągamy, jeszcze dezynfekujemy ręce. Wiem, że to może brzmieć jako przesada dla większości osób, ale my po prostu naprawdę staramy się bardzo zachować wszelkie środki ostrożności i lepiej niech nas nazywają szalonymi, niż żebyśmy się zarazili. Pokażę Wam za chwilę, jak wygląda cały proces wnoszenia zakupów do domu, dlatego że to nie jest tak, że po prostu przynosimy zakupy i wnosimy je do domu jak gdyby nigdy nic, tylko praktycznie drugie tyle czasu, jakie spędzamy na zakupach, to spędzamy na dezynfekcji wszystkiego, co wchodzi do domu. Generalnie nasz cały dom uznajemy za sterylny, nazwijmy to, sterylny jeśli chodzi o koronawirusa. Nie wchodzimy w ogóle w butach do domu, nawet do przedpokoju. Wszystko, co wnosimy do domu, jeżeli miało kontakt z kimkolwiek na zewnątrz, to jest dezynfekowane i pokażę Wam zaraz, jak to robimy. Okay, to, to są nasze zakupy, które przywieźliśmy z Costco i teraz z chusteczkami antybakteryjnymi. Te rzeczy, które muszę wnieść do domu, będę sanitizować, a całą resztę zostawiamy po prostu na trzy dni, bo tyle najnowsze badania pokazują, że koronawirus może żyć na różnych powierzchniach najdłużej. Na pewno musimy ciepłego kurczaka z rożna wnieść do domu, więc dezynfekuję po prostu pudełeczko. Kurczak był ciepły, więc sam kurczak nie powinien mieć żadnych bakterii. Mówią, że wystarczy podgrzać coś do, przez pół godziny do stu czterdziestu Fahrenheitów, czyli tam około pięćdziesięciu paru stopni Celsjusza. Yy, I to wystarczy. A że on był z rożna, no to sobie się tam rożnował przez długi czas, yy, więc jest czysty. I teraz taki zdezynfekowany kurczak yy, idzie do domu. Tu jest taki zdezynfekowany stolik, na który stawiam wszystko, co jest czyste i może wejść do domu. No i generalnie cały dom uznajemy za sterylny i czysty. Także po prostu nie wnosimy nic tak o, od razu do domu z zewnątrz. Tu też ściągamy przed domem. Nie chcemy wchodzić butami tam do środka, do przedpokoju. Podłogę zmywamy bardzo często. Wracając jeszcze do zakupów, wszystko, co jest mrożone, to też trzeba wnieść do domu. I też słyszałam, że chusteczkę można używać tak długo, jak jest jeszcze w miarę wilgotna.
Więc ja tam generalnie może ze dwie rzeczy nią umyję i potem już ją wymienię na jakąś inną. Zużyte chusteczki rzucam na ziemię i potem je wyniosę. Oj, serek spadł chłopciowi.
Tu już damy nowy, chłopciu, wiesz? Damy nowy.
Dobra, mrożona pizza, bo to też musi wejść do zamrażalnika.
Chłopcio.
Dobra, i z tą zdezynfekowaną pizzą, bez butów wchodzę do domu i pizza idzie na czysty stolik. Tak, chłopciu? <laughs> Tak? <laughs> Dobry serek? Nie, na dwór nie wychodzimy.
Tu możesz w drzwiach patrzeć, ok?
Tak jak wiecie, normalnie te wszystkie plastiki amerykańskie to jest zmora i po prostu pełno śmieci. Yy, tak teraz się cieszę, bo na przykład takie jajka chociażby tutaj, o. One sobie leżą na palecie, nikt ich nie dotyka. <laughs> Co? <laughs> Zakrztusiłem się. <laughs> No ale dzięki temu, że to wszystko jest w tych plastikach, to jest troszeczkę, wydaje mi się, bezpieczniejsze. Proszę zejść ze stołu, chłopcio. Teraz jeszcze mamy część takich rzeczy, które można łatwo wyjąć ze środka i nie mieć w tych pojemnikach, w których ktoś mógł to dotknąć. Na przykład te bułeczki tutaj, one są zapakowane w środku, więc ja mając czyste ręce wyciągam ze środka i to po prostu pójdzie do domu.
To samo chusteczki higieniczne, które są zawinięte w taką zewnętrzną folię, albo tu jakiś taki trzypak soków. No i spora część rzeczy zostanie sobie tutaj na trzy dni, taka, która nie musi być w lodówce ani w zamrażalniku.
Ja oczywiście chcę tak ściągnąć rękawiczki, żeby się nie ubrudzić tymi wierzchnimi rękawiczkami, mimo że dotykałam cały czas dezynfekującego sprayu. Także ściągam je od środka i dotykam tylko przez to, co dotykało mojej ręki w środku i od razu je wyrzucam. O. No i to tutaj będzie czekało dwa trzy dni, aż zostanie wniesione do domu. Tu są nasze śmieci. Dużo więcej czasu spędzamy na sprzątaniu. Ja osobiście miałam wcześniej panią, która przychodziła do nas sprzątać do domu. Niestety, ale zawiesiliśmy ten serwis, dlatego że nie chcemy żadnych ludzi z zewnątrz w domu. Skupiamy się na takich miejscach jak klamki, szczególnie te tam gdzieś przy wejściu, włączniki do świateł, tak żeby to wszystko było czyste i dezynfekowane raz na parę dni przynajmniej.
Buty są zawsze na zewnątrz, nie wnosimy ich do środka. Staramy się po prostu wchodzić do przedpokoju bosą nogą, tak żeby nie wnosić nic z zewnątrz tutaj.
I czytajcie dokładnie instrukcje tych wszystkich środków dezynfekujących, bo je zwykle trzeba przez jakiś tam czas na powierzchni dezynfekowanej zostawić. I raz na jakiś czas, zwykle po tym jak ktoś gdzieś wyjdzie na zewnątrz, to takim dezynfekującym sprayem jeszcze też psikam wycieraczkę przed wejściem.
Aha, ciekawa sprawa jeszcze paczki. Ja naprawdę staram się przesadnie podchodzić do tych wszystkich środków ostrożności.
Zwykle jak nam się nie spieszy, to po prostu zostawiamy paczki przez trzy dni na dworze. Jeżeli jest coś pilniejszego, to używam takiego sprayu dezynfekującego. I psikam te paczki tam, gdzie będę je otwierać. I po tym całym zabiegu dezynfekcji albo kwarantannie
Paczek, które są do nas dostarczane, również nie wnosimy do domu. Otwieramy je na zewnątrz. Zewnętrzne pudło wyrzucamy od razu, w rękawiczkach to robimy. Wnosimy do domu tylko środek.
w ten sposób znowu minimalizujemy ryzyko wniesienia czegokolwiek zewnętrznego do domu. I na końcu oczywiście dezynfekuję nożyczki albo jakiekolwiek inne narzędzia, których używałam do rozpakowywania tych paczek. Rękawiczki oczywiście ściągam i wyrzucam po jednym użyciu.
Jeśli chodzi o jakiekolwiek wizyty lekarskie i cokolwiek związanego z służbą zdrowia, to oczywiście większość wszystkiego, co się da, odbywa się wirtualnie, albo przez telefon, albo przez wideokonferencję. Wiem, że jeżeli ktoś ma takie objawy jakiejś tam zwykłej choroby, na przykład jeśli chodzi o dzieci, no bo dzieci chorują zwykle więcej niż dorośli, to pediatrzy bardzo często zaczynają od takiej właśnie wizyty wirtualnej. Nasi pediatrzy na przykład, jeżeli ktoś jest chory i musi już przyjść do lekarza, to wszystko na początku odbywa się na parkingu, na zewnątrz. Myśmy też niedawno mieli taki zwykły bilans osiemnastomiesięczny naszego synka, dlatego że właśnie niedawno skończył osiemnaście miesięcy. I zastanawiałam się, czy w ogóle powinniśmy to robić. Napisałam maila przez taki tam serwis, w którym się komunikujemy z naszymi lekarzami, czy to jest w ogóle konieczne w tej chwili, czy oni w ogóle robią takie wizyty. I powiedzieli, że tak, robią też szczepienia, dlatego myśmy wszystkie szczepienia, które chłopcio na osiemnaście miesięcy miał mieć robione, zrobiliśmy. No i ja się generalnie z tym zgadzam, bo faktycznie no, nie chcemy, żeby tak było, że jeżeli będziemy siedzieć w domu nie wiadomo ile, może to będzie jeszcze miesiąc, może będzie pół roku, może będziemy rok siedzieć w domu, nikt tego nie wie. No i jeżeli <laughs> żadnych szczepień, nic nie będziemy robić przez ten cały rok, no to potem jak nagle wróci wszystko do normy, no to nagle będziemy mieli całą serię pewnie powrotu jakichś dziwnych chorób, które mogą się napatoczyć w związku z tym, że dzieci nie są szczepione. Jest też tak, że na przykład u pediatry tylko rano przychodzą zdrowe dzieci, a ktokolwiek chory po tych wszystkich wirtualnych wizytach, wizytach parkingowych dopiero jest wpuszczany do przychodni wieczorem.
No i w nocy wszystko jest dezynfekowane. No także to tyle, jeśli chodzi o taki update, jak nasze życie wygląda. Dzięki za oglądanie, piszcie, jak to u Was wygląda. Ciekawa jestem, jak różne kraje podchodzą do tych obostrzeń, co różne kraje rekomendują, czego zabraniają i tak dalej. Wiem, że nasze życie za wiele się nie zmieniło w porównaniu do tego, z czym muszą zmagać się inni ludzie, którzy potracili pracę, em, mają dzieci w wieku szkolnym, które na przykład, nie wiem, zdają w tym roku maturę, rodziny, które mają wśród swoich członków pracowników służby zdrowia. Wiem, że to wszystko są dużo cięższe sytuacje, jest tam dużo więcej stresu, e, dlatego doceniam, że mamy tak, jak mamy. E, niemniej jednak bardzo już bym chciała, żeby to się skończyło. I tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!